Witam Was serdecznie, tu Gracz Niedzielny 1, a to jest pierwszy odcinek z cyklu Shortplay z grą Dungeon Siege 3. A taki nowy cykl, który postanowiłem rozpocząć, w którym to odcinki będą trwały niedługo, tak żebyście to mogli szybciutko obejrzeć i przerzucić się na jakiś inny, fajniejszy super kanał. <laughs> Natomiast, no, żeby was nie zanudzać, odcinki 5-10 minut, nie wiem, ile one będą wychodziły, nie wiem, gdzie tu są punkty zapisu, to dopiero jakby wyczuję w trakcie gry. Dungeon Siege na PC, ale będę grał padem. Dlaczego wybrałem tę grę? Ano dlatego, że podglądałem ją sobie trochę w internecie i bardzo mi się ona spodobała od strony graficznej, tak? No i to był głównie to, a ponieważ jest to jakiś tam hack and slash RPG z tego, co tam zdążyłem zaobserwować, no to spróbuję w to pograć w tak zwanych short playach, krótkich odcineczkach, ale zachowujących pewną ciągłość, czyli od punktu zapisu do punktu zapisu. I jeśli mi się to uda oczywiście, takie mam plany przynajmniej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także zapraszam Was do oglądania. No to cóż, żeby tu zbytnio nie przedłużać, zaczynamy.
We are the 10th Legion, exiles from a dying empire who founded the Kingdom of Ehb. For 400 years, we guided and protected our people. We gave them peace, prosperity, fair judgment. Some say it was the death of the old king that turned the people against us. That it was Jeyne Kassynder who took up the sword and drove us from our chapter houses and estates. I was not there for the final battle, when the last of our legion faced Jeyne Kassynder beneath the boughs of an ancient, hallowed tree. Nor do I know what power she called upon in that forest to murder my comrades and friends. After that, the forest was changed, twisted and ruined. Only Jeyne walked out of that place alive. 30 years have passed since the Legion was destroyed, and Ehb has suffered in that time. War rages without end between Jeyne Kassynder in the east and the royal family in the west. A few sons and daughters of the Legion remain. You are one of their number.
No tak, jak to zwykle bywa, tradycyjnie w RPG-u, cudownie ocalony. No i cóż, zaczynamy od wyboru postaci. A z tego, co zdążyłem się zorientować, mamy cztery postacie do wyboru. Jest to Lucas Montbaron, Anjali, Reinhard Manx i Katarina. Każda z nich ma jakieś pewne swoje zalety i wady. Ja zdecydowałem się zagrać Lucasem Montbaronem, ponieważ jak zdążyliście się pewnie zorientować we wszystkich grach typu RPG, zawsze gram wojownikiem. No i właśnie Lucas Montbaron właśnie tę klasę reprezentuje. Lucas Montbaron to syn byłego wielkiego mistrza Legionu. Jest ostatnim potomkiem szlachetnego i szanowanego rodu. Dorastał pod wieloma gościnnymi duchami, wychowywany przez rodziny wierne pamięci jego ojca. Lucas nie spocznie, póki Legion nie zostanie odbudowany, a honor jego rodziny przywrócony. Lucas to doświadczony szermierz, no i właśnie to mnie interesuje, i mistrz w dwóch postach bojowych. Może walczyć mieczem i tarczą, co pozwala mu na przypuszczenie szybkich, potężnych ataków, jak również rozpraszanie i ogłuszanie pojedynczych celów. Otoczony przez grupę nieprzyjaciół używa wielkiego miecza dwuręcznego. Choć jest to broń wolniejsza i mniej praktyczna podczas pojedynków, może razić wielu wrogów naraz, jednocześnie odrzucając ich, czyni to z niej idealne narzędzie do kontroli tłumów. No i okej. No dobra, to co? Nie ma co przedłużać. Wybieram Lucasa Montbarona. Aczkolwiek jeśli jesteście ciekawi, to przerzucę szybciutko jeszcze Anjali. No to pewnie jakaś taki półmak, pół coś tam. Poczytajcie sobie troszeczkę. Tak, jakiś taki atronach można powiedzieć, tak? Atronach ognia. Okej, Anjali. Reinhard Manx, no to typowy mag. To też sobie, jeśli chcecie, poczytajcie. Katarina. No i Katarina, to nie wiem, co to za postać. No tak, umie się posługiwać bronią palną i to jest jej pewnie wielka zaleta. Jest takim kobiecym wojownikiem, tak? Okej, no wracamy do naszego Lucasa Montbarona, czyli wojownika. No i oczywiście wybieram tę postać. A, słuchajcie, przepraszam was bardzo, ponieważ nie mam zbyt dużego doświadczenia. Wybiorę łatwy poziom trudności. No to zaczynamy.
I write to you, my young friend, with urgent news. I know your childhood has not been easy, passed from one sympathetic household to the next, always one step ahead of our enemies. Your father, Humont Barron, was our last Grand Master, and he would have wanted a better life for his son. But he and your mother are long dead, murdered by Jeyne Kassynder. As the last survivor of the old Legion, I've tried my best to keep you safe, to ensure that you are trained in the manner of your forefathers, with sword and shield. But Jeyne Kassynder hunts for us still. Now I fear that her spies may be getting close. We cannot delay any longer. We still have a chance to join together, rebuild the Legion, and take our country back from Jeyne Kassynder before it's too late. The sons and daughters of the Legion are gathering in the north, at your family's old estate. I urge you to join us in the Valley of Rukkenvahl as quickly as you can. Help us restore all that was lost. Your faithful friend, Odo.
Okej. No cóż, takie małe wprowadzenie. Zapoznaliśmy się z naszą postacią, a ponieważ jest to shortplay, nie wiem, czy spodoba Wam się konwencja ta, a oceniajcie ten filmik. No, jeśli napiszecie tak, to znaczy w komentarzu, jeśli napiszecie tak, to znaczy, że Wam się ta konwencja podoba, jeśli napiszecie nie, to znaczy, że Wam się nie podoba i będę starał się z tej gry. Oczywiście, jeśli napiszecie nie, chcemy dłuższą wersję albo coś takiego, napiszcie cokolwiek, no. Czy Wam się taka konwencja shortplay podoba? Dajcie znać, będę to kontynuował. Na razie zakończę na tym, ponieważ shortplay, kończę na tym pierwszy odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.